Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w programie Poza miastem w Europie będziemy rozmawiać o małym rynku hurtowym. Minister rolnictwa Marek Sawicki zaproponował, aby w całym kraju utworzyć 345 nowoczesnych targowisk, które czynne byłyby od poniedziałku do niedzieli włącznie i na których przede wszystkim rolnicy mogliby sprzedawać wyroby ze swoich gospodarstw. I właśnie o małym rynku hurtowym rozmawiać będę dzisiaj z gośćmi studia, którymi są dzisiaj Małgorzata Salacha, burmistrz Kołaczyc, Wiesław Baranowski, dyrektor Departamentu Programów Rozwoju Obszarów Wiejskich w Urzędzie Marszałkowskim, Mariusz Kawa, dyrektor Agencji Rynku Rolnego, oddział w Rzeszowie
Dzień dobry, witam.
Witam Państwa.
i pan Wiesław Ordon, burmistrz Nowej Dęby.
Witam panią redaktor, witam telewidzów.
Witam Państwa. Jak Państwo myślą, komu najbardziej przysłuży się ten program i czy rzeczywiście odniesie on sukces na Podkarpaciu? Panie dyrektorze, może od Pana zacznę.
Pani redaktor, szanowni państwo, program skierowany jest tak naprawdę do rolników. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć im określoną przestrzeń na targowiskach, żeby mogli sprzedawać swoje płody rolne bezpośrednio, przysłowiowo mówiąc, z przyczepy lub z wozu, tak żeby ta dostępność była maksymalna. To jest jakby jedna sprawa.
Do tej pory też sprzedawali. Czym się będzie różniło to nowe targowisko według projektu ministra Sawickiego od tych dotychczasowych?
Tak. Przede wszystkim chodzi o zabezpieczenie określonej przestrzeni, prawda? Żeby rolnik mógł wjechać spokojnie swoim środkiem transportu, rozlokować się bezpiecznie, żeby ta przestrzeń była zagospodarowana w taki sposób, żeby można było tą komunikację odpowiednio zachować. Oprócz tego odpowiednia infrastruktura, żeby była, żeby ten targowisko było odpowiednio doświetlone, wyposażone w inną infrastrukturę, która jest konieczna, nie wiem, jakieś stoły, oladowanie, w zależności od tego, jaki profil akurat sprzedaży rolnicy preferują w danym terenie.
Tutaj lokalizacja targowiska też jest bardzo ważna, bo nie wystarczy wyprodukować czegoś i przywieźć na targ, trzeba jeszcze mieć klienta, prawda?
Oczywiście, dlatego zgodnie zresztą z propozycją Zarządu Województwa Podkarpackiego będziemy premiować szczególnie te lokalizacje, które no, są w miastach przynajmniej powiatowych, prawda? Chodzi nam o to, żeby w tych możliwość sprzedaży tych produktów była w takich miejscach, gdzie ten ściąg obywateli, gdzie potencjalny rynek jest najszerszy. Dlatego zależy nam na tym, żeby właśnie było to w miastach powiatowych, w większych miastach. Często w tych miastach już takie targi są, funkcjonują. Może takie targowisko wystarczy w pewien sposób zaadoptować lub rozszerzyć, żeby taką przestrzeń zabezpieczyć. I już w tych miejscach, w których tego typu sprzedaż była prowadzona, można było właśnie tutaj dodatkowo poprzez taką modernizację, budowę nowego, ściągnąć dodatkowo tą sprzedaż.
I na to Państwo macie pieniądze już dla samorządów, tak?
Tak jest, tak jest. Mamy już środki w tej chwili alokowane na to działanie konkretne, na targowiska.
Jesteśmy już po takim pierwszym etapie, bo chcieliśmy rozpoznać potrzeby samorządów lokalnych a w zakresie, no, po pierwsze lokalizacji, po drugie, jeśli chodzi o zakres finansowy, no bo to jest istotne, prawda, musimy wiedzieć, ile przeznaczyć pieniążków na poszczególne.
To około miliona dla jednego samorządu, tak? Który wyrazi chęć budowy takiego targowiska lub modernizacji.
Maksymalnie targowisko, tak jest, dofinansowanie takiego targowiska do 1 000 000 złotych.
Pani burmistrz, czy to wystarczy na usytuowanie targowiska właśnie u Pani w Kołaczycach?
Myślę, że tak. 1 000 000 złotych to jest bardzo duża kwota i już po wstępnej symulacji i po zrobionym kosztorysie na takie działanie uważamy, że tak.
To rozwiąże jakieś lokalne problemy u Pani?
Na pewno, jak najbardziej. Bardzo dużo rolników omija Kołaczyce, omija naszą gminę, jedzie dalej, sprzedając swoje towary, zwłaszcza tych drobnych rolników, ponieważ gmina Kołaczyce jest to gmina, gdzie są przewaga gospodarstw bardzo małych. Ludzie zaczynają rezygnować z pracy na roli, a jest bardzo dużo ludzi bezrobotnych. Myślę, że to targowisko wzbudzi w tych ludziach chęć działania i zaczną widzieć w tym jakiś sens uprawy tej roli i własnego dochodu, może małego, ale jednak to by byłby konkretny dochód dla tych ludzi, którzy w moim rejonie mieszkają.
I Pani chciałaby zbudować to targowisko właśnie w Kołaczycach, tak?
Tak, jak najbardziej.
A znajdą się klienci dla tych rolników, którzy przyjdą kupić coś od nich z gospodarstw?
Myślę, że tak, ponieważ w tej chwili mamy takie miejsca wyznaczone na terenie miasta, gdzie ci rolnicy przychodzą, sprzedają te swoje wyroby, chodzą też, pukają bezpośrednio do domów, do mieszkań, oferują swoje produkty, a to mieliby jedno miejsce, gdzie każdy wiedziałby, mógłby tam iść i zaopatrzyć się w wspaniałą żywność naturalną, ekologiczną, a to jest bardzo ważne.
Mhm. Teraz ludzie szukają zdrowej żywności, prawda?
Tak.
Zauważyła to Pani taką tendencję też u Pani w gminie?
Tak, też zauważyłam w tej chwili nawet i znajomi do mnie dzwonią gdzieś tam z Polski, chcieliby kupować, a nawet do małych sklepików brać to gdzieś do dużych miastach. Czasami nawet się zdarza, że takie kontakty są nawiązywane przez Urząd Miejski w Kołaczycach, też przez lokalną grupę działania, jaka jest na terenie gminy Kołaczyce. Myślę, że byłaby to wspaniała forma rozwoju tych małych, małych gospodarstw i małej przedsiębiorczości.
Mhm. I teraz pytanie do burmistrza Nowej Dęby. W jakim celu Pan zbuduje targowisko u siebie? Czy też będzie zainteresowanie duże? A może ma Pan już jakieś targowisko u siebie, które należałoby tylko zmodernizować?
Na terenie naszej gminy mamy dwa targowiska, jedno w Nowej Dębie, a drugie w Chmielowie. Jeśli chodzi o to targowisko w Nowej Dębie, ono jest w wieczystym teren jest w wieczystym użytkowaniu spółdzielni spożywców, Społem i tu niestety nie możemy być beneficjentami, natomiast chcemy zmodernizować istniejące targowisko w Chmielowie już od wielu, wielu lat funkcjonujące, które swym zasięgiem nie obejmuje takiego zakresu, takiego obszaru, liczby mieszkańców.
Chce Pan je rozbudować, tak?
Chcemy je zmodernizować. Nie będzie tak duże, jak tu pan dyrektor mówił, że skierowane dla mieszkańców miast powiatowych, to jest Obszar oddziaływania około 5000 mieszkańców, ale ono jest, tam są producenci z terenu gminy i nie tylko, przyjeżdżają również producenci spoza terenu gminy, jesteśmy blisko terenu Sandomierza, który jest takim zagłębiem warzyw, owoców. Natomiast nasi rolnicy na te targowisko do Chmielowa dostarczają ziemniaki, dostarczają zboża, a nawet są i tacy, którzy sprzedają wyroby wędliniarskie. Więc chcemy po prostu poprawić infrastrukturę, stworzyć dogodniejsze warunki na to, żeby chętniej przyjeżdżali nasi mieszkańcy, ale też żeby przyjeżdżali rolnicy z okolicznych miejscowości, którzy będą chcieli naszym mieszkańcom sprzedawać swoje płody. Chcę dodać, że no, nasza gmina jest gminą przemysłową i tych producentów warzyw, owoców jest już bardzo mało, dlatego trzeba stwarzać możliwość takiego bezpośredniego zakupu tych produktów właśnie na targowiskach bez pośredników, żeby obniżać te ceny.
A w jaki sposób Agencja Rynku Rolnego właśnie pomoże w tej kwestii, jakby w promocji tych lokalnych targowisk, które mają się tak przysłużyć rolnikom z naszego regionu? Czy macie Państwo już na to jakieś pomysły, a może nawet konkretne pieniądze w tym celu?
Są i konkretne pomysły i konkretne pieniądze. Natomiast powiem, zacznę troszeczkę od idei, że małe targowiska to była jedna z dróg zaproponowana przez ministra Sawickiego do tego, by skrócić właśnie czy wyeliminować ogniwa pośrednie, by rolnik stawał się bliżej tego, bo wiemy, co dzieje się z cenami żywności, wiemy, jak wiele o tym się rozmawiało, natomiast
Czyli skrócić drogę od producenta do konsumenta, prawda? Od rolnika wychodzą produkty tanie, w sklepach kupujemy je drogie.
dokładnie, więc jest to pewien pomysł, myślę, jeden z wielu pomysłów, które się w najbliższym czasie będą pojawiać, natomiast my jako agencja jakby wspieramy <clears throat> bardzo ten ruch produktowy. Chcemy, by wiedza o tym, iż produkujemy doskonałą żywność, mamy wiele produktów certyfikowanych, wiele produktów w tych małych naszych podkarpackich gospodarstwach to są produkty oparte na tradycji wytworzonej pokoleniowo i często nawet niecertyfikowane, one mimo wszystko spełniają bardzo wysokie parametry jakościowe. Rozwijają się nowe kierunki, które wspieramy, jak choćby sprzedaż mleka bezpośrednio z gospodarstwa poprzez mlekomaty. Tych mlekomatów na Podkarpaciu już mamy kilka. Myślę, że w perspektywie roku, dwóch będziemy ich mieli kilkanaście. To też jest sposób na dochód rolnika z jednej strony, trochę bardziej godny.
Czy pomysł mlekomatów przyjął się, podoba się ludziom, korzystają z nich?
Uważam, że się przyjął, bo wiele osób oczekuje jednak tego standardu, to w którym kierunku idzie mały rynek. Do tej pory to mleko można było kupić na targowisku, lecz nie do końca było wiadomo, jaki jest standard tego mleka, które nabywamy. Dzisiaj w tym mlekomacie dokładnie wiemy, kto to mleko wytworzył, że ono jest zdrowe, sterylnie zapakowane, pod opieką weterynarza i tak dalej, i tak dalej.
I mamy pewność, że jest zdrowe i bez...
Więc tego rodzaju kierunki promujemy, na to mamy pieniążki dla indywidualnych rolników, jak również dla rolników, którzy po dwóch, trzech zgrupują się i chcą te swoje produkty objęte systemem jakości jakimś, czy regionalnym, czy też krajowym, czy unijnym promować i to się dzieje.
A kiedy agencja ruszy z pomocą bezpośrednio rolnikom? Czy po tym, jak już gminy wystosują wnioski do urzędu, jak już dostaną pieniążki na te lokalne targowiska, wtedy Państwo wkroczycie do akcji i będzie można się u Was starać O pieniążki na przykład na przetwarzanie tych produktów czy na promocję ich?
U nas te programy właściwie cały czas trwają, natomiast programem takim, który najbardziej jest skierowany do takiego rozdrobnionego rolnictwa, to jest program w ramach PROW-u, program o kryptonimie 133, czy działanie o kryptonimie 133 i w nim ciągle są pieniądze. To jest około 30 milionów euro było na ten okres programowania. Jeszcze do dyspozycji jest kilka milionów euro, więc te pieniądze są. Jeżeli rolnicy byliby zainteresowani tym, zachęcamy serdecznie do odwiedzenia agencji. Udzielimy szczegółów na ten temat.
Panie dyrektorze, ile samorządów jest już zainteresowanych właśnie budową lub rozbudową takich lokalnych targowisk u siebie na terenie swoich gmin i miasteczek? Właśnie ile samorządów złożyło wnioski w Urzędzie Marszałkowskim właśnie o przyszłe wsparcie na taką inwestycję?
Pani redaktor, w tej chwili mamy dość sporo zgłoszeń, bo robiliśmy to wstępne takie badanie informacyjne wśród naszych potencjalnych beneficjentów. Sporo tych zgłoszeń jest. Zapotrzebowanie
Do kiedy mają samorządy czas na składanie takich wniosków?
znacznie przekraczające możliwości finansowe nasze w tej chwili. Natomiast startujemy z naborem 25 października, zamykamy nabór 20 grudnia bieżącego roku.
Czyli jest jeszcze czas, można się tym zainteresować.
Oczywiście można jeszcze spojrzeć w dokumentację, w rozporządzenie, w koszty kwalifikowalne, przygotować stosowny wniosek i złożyć go do nas do 20 grudnia. Będziemy go oceniać. Prawdopodobnie koniec pierwszego kwartału będziemy już wiedzieć, jaki jest poziom przyznania pomocy dla poszczególnych samorządów na poszczególne targowiska.
I jakie są dalsze Państwa plany właśnie?
Chciałbym jeszcze dodać właśnie jedną sprawę. Otóż całkiem niedawno rozmawialiśmy tutaj jeszcze w zarządzie województwa podkarpackiego z panem marszałkiem Lucjanem Kuźniarem. Jest pewien pomysł, który również funkcjonuje, który chcielibyśmy zrealizować przy programie targowisk. Otóż chodzi o taką formę aukcji. Otóż chcielibyśmy, żeby przy niektórych targowiskach, oczywiście, w których to będzie możliwe, przygotować takie punkty, w których rolnicy mogliby zgłaszać większe ilości partie towaru, które chcieliby sprzedać i wtedy także pewnie brokerzy czy osoby, które zbierałyby takie zamówienia, mogły potem by tę informację puścić dalej, czy na jakiejś stronie internetowej, czy z potencjalnymi nabywcami większych ilości. Czyli nie mówimy tutaj o tych przysłowiowych kilkunastu sztukach jakiegoś produktu, tylko na przykład o większych, nie wiem, przy pszenicy, czy ziemniaków, czy jakichś innych produktów rolnych. I to byłoby w formie aukcji, czyli po prostu jakaś tam cena wynegocjowana pomiędzy stronami. Taki też jest pomysł, taki dodatek do tych targowisk.
Pomysł na nowoczesność na targowiskach. A proszę powiedzieć, kiedy właśnie nasi rolnicy podkarpaccy będą mogli już skorzystać z takich targowisk? Są już jakieś konkretne plany? Kiedy to ruszy?
Jeśli chodzi o samą realizację, to wyłącznie od kwestii samorządu.
Od samorządów zależy.
Kiedy wystartują, tak jest. Natomiast
Pani burmistrz, jak pani dostanie pieniądze i to takie duże na budowę targowiska, to kiedy pani będzie z nim gotowa?
Myślę, że za rok na jesień już rolnicy swoje plony ziemi będą mogli tam przynieść zaoferować
W jesieni
Jak
kupującym
przyszłego roku, tak?
najbardziej.
przyszłego roku, tak.
Tak, tak.
Mhm. A pan burmistrz?
No to jest ten sam czas mniej więcej. Tu oczywiście wszystko będzie zależało od oceny, jednak chcemy mieć pewność, że nasz wniosek otrzyma dotację. W innym przypadku pewnie trzeba będzie weryfikować zakres realizacji tego zadania.
Panie dyrektorze, to jest również szansa na zatrudnianie ludzi, prawda? Bo to jest nie tylko szansa dla rolników, że będą mogli sprzedawać swoje lokalne produkty, ale też obsługa targowisk będzie musiała być jakby uruchomiona, prawda?
Jak najbardziej.
Ktoś znajdzie pracę przy okazji.
Jak najbardziej, dlatego że przecież taka przestrzeń wymaga utrzymania. To wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, jakiejś organizacji. Także tutaj naturalnie ten rynek się wytworzy, że będzie zapotrzebowanie na tą obsługę. Także ja myślę, że tutaj też dodatkowe miejsca pracy na pewno będą.
Panie dyrektorze, a propos produktów, jak pan uważa, jakie produkty z Podkarpacia wciąż są niedoceniane na rynku i rolnicy za mało zarabiają właśnie za dobrej jakości towar?
No to trudno pewno zgeneralizować, ale chyba w każdym obszarze rolnym, w którym się będziemy poruszać, możemy powiedzieć, że ta rozpiętość cenowa pomiędzy tym, co rolnik otrzymuje, a tym, co trzeba zapłacić za to w sklepie detalicznym, no to jest bardzo duża. Nie? Dzisiaj wydaje mi się, że generalnie jako detaliści w kontaktach z rolnikami, no, rozważamy te produkty, które spożywamy czy przetwarzamy bezpośrednio w gospodarstwie domowym, jak ziemniaki, jak owoce, jak warzywa generalnie. I tutaj na pewno dla tej produkcji no, trzeba wsparcia i trzeba uruchomienia takich kanałów. Również dobrym kierunkiem jest to mleko, o którym mówimy, bo wiemy, że dzisiaj w zakupie hurtowym litr mleka to jest około złotówki, złoty 20 w naszych realiach maksymalnie, a w sklepie jednak powiedzmy 2,50 czy 2,40, więc to jest tego rodzaju rozpiętość. Podobnie z produktami mlecznymi, bo świat generalnie poszedł w tym kierunku, że coraz więcej, czy bardzo dużo produktów w Europie Zachodniej wytwarza się w gospodarstwach, które sobie przygotowały pewną bazę do przetwarzania. Na Podkarpaciu też mamy doskonałe przypadki, są malutkie piekarnie, malutkie powiedzmy serownie, które już wytwarzają doskonały produkt i mają nabywcę. Natomiast jeżeli ładnie go zapromują, pokażą się na takim targowisku, to myślę, że dużo łatwiej im będzie, a klient będzie miał zupełnie lepszy, łatwiejszy dostęp do właśnie tych produktów.
Czyli podsumowując, prawdopodobnie w jesieni przyszłego roku na tym małym rynku hurtowym, czyli na lokalnych targowiskach, które powstaną w całej Polsce, będzie można kupić wszystko, od pieczywa przez owoce, warzywa, przez mięso, mleko, wszystko z naszych gospodarstw podkarpackich. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę i przybycie do studia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję również Państwu.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie. Program współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach pomocy technicznej. Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Program opracowany przez Departament Programów Rozwoju Obszarów Wiejskich Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podkarpackiego. Instytucja zarządzająca programem Rozwój Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.